Ośrodek Edukacji Przyrodniczej w Chalinie. Zespół Parków Krajobrazowych Województwa Wielkopolskiego. Ośrodek zajmuje się szeroko rozumianą edukacją przyrodniczą, historyczną, kulturową i popularyzacją wielkopolskich parków krajobrazowych. Odbywają się tutaj obozy edukacyjne i zielone szkoły dla dzieci i młodzieży w wieku szkolnym. Są to kilkudniowe pobyty edukacyjne, podczas których uczestnicy poznają przyrodę Sierakowskiego Parku Krajobrazowego oraz historię i kulturę terenu. Ośrodek odwiedzają też grupy szkolne podczas przyrodniczych wycieczek i tematycznych zajęć edukacyjnych. Organizowane są tu również szkolenia, rajdy i różne wydarzenia otwarte. OEP Chalin mieści się w części dawnego założenia dworskiego i obejmuje zabytkowy dworek z XIX wieku. Współczesny budynek nawiązujący do istniejącej tu dawniej oficyny, park i rozległy teren rekreacyjny. Można tu zwiedzić ekspozycję przyrodniczą poświęconą przyrodzie Sierakowskiego Parku Krajobrazowego, a także poznać historię chalińskiego dworu. W parku podworskim rośnie potężny pomnikowy platan klonolistny, pochodzące z południa Europy kasztany jadalne oraz genetyczne kopie brytyjskiego pomnika przyrody Major Oak, nazywane Dębami Robin Hooda. Na terenie ośrodka znajduje się kolekcja drzew owocowych tradycyjnych odmian, a przylegające do terenu OEP drogi gruntowe dawno temu obsadzono jabłoniami. Obecnie te śródpolne aleje tworzą jabłoniowy szlak, na którym poznawać można ginące odmiany drzew owocowych i bogactwo przyrody terenów rolniczych. W 2014 roku nocne niebo w sołectwie Chalin zostało objęte ochroną przez utworzenie ostoi ciemnego nieba Izdebno Chalin. Dzięki temu zanieczyszczenie sztucznym światłem nie uniemożliwi tu podziwiania pięknego krajobrazu ciemnego nocnego nieba z tysiącami gwiazd i drogą mleczną. Z terenu OEP można wyruszyć na marsz z kijkami jedną z tras Nordic Walking Nature Fitness Park Chalin. Warto też wybrać się na spacer ścieżką dydaktyczną Jary koło Halina, która prowadzi do polodowcowej doliny z niewielkim jeziorem Halinek. Zobaczyć tu można m.in. jary, czyli erozyjne rozcięcia stromej skarpy doliny, źródliska, liczne ślady obecności bobrów i ruiny młyna wodnego. Ośrodek Edukacji Przyrodniczej w Chalinie. Zespół Parków Krajobrazowych Województwa Wielkopolskiego. Ośrodek zajmuje się szeroko rozumianą edukacją przyrodniczą, historyczną, kulturową i popularyzacją wielkopolskich parków krajobrazowych. Odbywają się tutaj obozy edukacyjne i zielone szkoły dla dzieci i młodzieży w wieku szkolnym, a także przyrodnicze wycieczki i tematyczne zajęcia edukacyjne. Organizowane są tu również szkolenia, rajdy oraz różne wydarzenia otwarte.
W OEP Chalin zwiedzić można XIX-wieczny zabytkowy dworek z ekspozycją przyrodniczą i przespacerować się po parku podworskim. Na terenie znajduje się kolekcja drzew owocowych tradycyjnych odmian, a wokół ośrodka śródpolne aleje jabłoniowego szlaku. Utworzona tu ostoja ciemnego nieba Izdebno Chalin umożliwia oglądanie pięknego nocnego nieba. Z terenu ośrodka prowadzi kilka tras Nordic Walking, Nature Fitness Park Chalin oraz dydaktyczna ścieżka Jary koło Chalina, prezentująca przyrodę i polodowcowy krajobraz Sierakowskiego Parku Krajobrazowego. Ośrodek Edukacji Przyrodniczej w Chalinie. Zespół Parków Krajobrazowych Województwa Wielkopolskiego. Ośrodek zajmuje się edukacją i popularyzacją wielkopolskich parków krajobrazowych. W OEP Chalin zwiedzić można zabytkowy dworek z ekspozycją przyrodniczą i park podworski. Znajduje się tu również kolekcja drzew owocowych tradycyjnych odmian i jabłoniowy szlak. Nocne niebo przed zanieczyszczeniem sztucznym światłem chroni ostoja ciemnego nieba Izdebno Chalin. Z terenu prowadzą trasy Nordic Walking i ścieżka Jary koło Chalina, prezentująca przyrodę Sierakowskiego Parku Krajobrazowego.